No to cześć, chciałam Was przeprosić, że przez najbliższy czas nie było żadnych filmów i nie wiem, kiedy się kolejne pojawią, ale chciałam Wam pokazać wszystkie dostępne koniki wraz z akcesoriami. Mamy tutaj Izabelka, jest on koniem w wersji arabskiej, co widać po pysku. Jest troszeczkę inny pyszczek niż takie klasyczne moje koniki. No i taki konik jest w tym momencie też na promocji na Vinted, gdzie Wam się tutaj pojawi. Jest on od razu z halterkiem czarnym, no i oczywiście z kijem. Kolejnym konikiem jest taka czarna piękność, który pierwszy raz robiłam koreczki. Nie wiem, czy one dobrze wyszły, czy nie, ale dodałam kokardki, żeby jakoś tak biednie nie było. Więc konik jedzie i z halterkiem, i z kokardkami. I kokardki oczywiście są zdejmowane, bo są one na szpilki. No i oczywiście grzywkę można odpią- od, odwiązać. <laughs> Tak, można ją odwiązać. One są też szpilki włożone, ale no, można ją odwiązać, odwiązać warkoczyki i mieć normalnie prostą grzywę. I on również jest z kijem. I również jest to szablon arabski. Kolejnym konikiem jest taki kucyk z dość dłuższą grzywą. Jest on rudy, bez żadnych odmian i oczywiście z halterkiem. No i oczywiście kijek. Już wkrótce będzie taki konik, możecie zaproponować kolor grzywy. Jest on taki bordowy troszkę. I to jest rozmiar A pięć. Kolejnym koniem jest konik z ankiet na TikToku. On będzie miał średnią grzywę, ale póki co jeszcze go nie kończę. No i jest czarnym konikiem A cztery. Również koniki wersja długopis maści izabelowatej. Jeden jest z irokezem, a drugi jest taką krótszą grzywą albo dłuższym irokezem. No i mamy też ostatni naczłek w takich kolorach i ma on siedemnaście centymetrów. Jest również uwiąz, który ma sześćdziesiąt centymetrów z plastikowym karabinczykiem. I zapraszam Was serdecznie właśnie na Vinted, który powinien Wam się tutaj pojawić, bo jak mówię, spora promocja w tym momencie na koniki, które Wam się tu wyświetli gdzieś. <laughs> I no, mam nadzieję, że taki krótki filmik pokazowy z konikami Wam się spodoba. Zawsze coś, bo mówię, braki w, w tym momencie nie mam możliwości na nagranie.